Kim jest Paweł Zduniak? Paweł Zduniak urodził się dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli ma aktualnie trzydzieści lat. Pochodzi z miejscowości Przytuły. Jest to wieś znajdująca się w powiecie makowskim, w województwie mazowieckim. Przez często publikowane materiały Pawła z tego miejsca jest to aktualnie jedna z najbardziej eksploatowanych miejscowości w polskim internecie, zbijając na ten moment z tronu słynne Żalno Adriana. Na co dzień Paweł zajmuje się rolnictwem i w związku z tym od lat publikuje treści o tej tematyce w internecie. Fenomen popularności Pawła przede wszystkim opiera się na dwóch filarach: jego zachowaniu oraz historii jego działalności w internecie. Skupmy się na razie na tym zachowaniu. Tak zwany humor prowokacyjny w internecie bryluje już od naprawdę wielu lat, a przykładów można wymieniać naprawdę wiele.
Hej, siema, posłuchajcie. Ja nie jestem Snacks.
I tak samo oczywiście jest w przypadku Pawła Zduniaka. Im częściej Pawła zaczepiano w kontekście zorganizowania jego słynnego Sylwestra, tym bardziej się denerwował, co przy jego usposobieniu jest po prostu zabawne.
Podli ludzie, doigraliście się. Wszystko jest zgłoszone na policji. Policja was szuka i, i koniec. I, I wszystkie te wasze nagrania policja ma i policja was załatwi. Wszy- Więc, więc już, więc już pro, czas najwyższy przestać.
Problem naszego bohatera polega na tym, że bierze wszystko na poważnie i nie ma się co dziwić, bo sam nieraz podkreśla, gdy chce, aby zostawić go w spokoju, że jest osobą niepełnosprawną intelektualnie. W dodatku potwierdził to, publikując informacje na temat tego, że chodził do szkoły specjalnej. Warto mieć na uwadze, że nawet osoby z lekką niepełnosprawnością intelektualną mogą mieć trudności z odczytywaniem niuansów, takich jak ironia, sarkazm czy żarty oparte na aluzjach. Więc w wielu przypadkach, kiedy ktoś pisze, czy nawet dzwoni do Pawła i żartuje na temat tego, że on i dziesięć innych osób opłaciło już u niego wstęp na imprezę i mają przygotowane dziesięć autokarów, Paweł nierzadko naprawdę się stresuje. Jednak miejmy na uwadze, że takie sytuacje, tym bardziej w ostatnich latach za sprawą TikToka, zdarzają się dość często, jednak w jego wypadku kluczowa jest jego historia. To, że Paweł posiada teraz tak ogromną popularność, nie oznacza, że pojawił się znikąd.